W jednym z moich poprzednich filmów pokazywałem Wam nowy model, który sobie zakupiłem, mianowicie Emax tinyhawk 2. Posiada on kamerę RunCam 1/3 cala 700 TVL. Przymierzając się do budowy nowego drona, do którego część już zacząłem zbierać, zakupiłem używaną, wyciągniętą z Nazgula piątki, kamerę Caddxa, która ma rozdzielczość 1200 TVL. No i generalnie ma zdecydowanie lepsze parametry. Chcąc sprawdzić, czy ona działa, stwierdziłem, że może fajnie byłoby ją przełożyć do tego i porównać, zobaczyć, czy faktycznie jakość tego obrazu będzie inna, będzie lepsza. W tym małym grzydylu jakość obrazu, jak na moje <laughs> możliwości, jest naprawdę zadowalająca, ale budując nowego drona chciałbym czegoś lepszego, czegoś więcej. Dlatego też dzisiaj robimy mały eksperyment. Mianowicie rozbiorę tego małego berbecia, wyciągnę z niego tą kamerę i spróbuję zamontować Caddxa. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No dobra, no to wykręcamy. Zobaczcie sobie, jaka jest różnica w wielkości tych kamer. No jest potężna różnica. Widać naprawdę gołym okiem. Ciekaw jestem, czy w ogóle to założę. W tego typu przedsięwzięciach, jak właśnie FPV, pamiętajcie, że ogranicza nas tylko i wyłącznie nasza wyobraźnia. No, kanopka na pewno nam tu nie będzie pasowała.
Chociaż kto wie. Wygląda jak armata. Zanim to wszystko poskładam do kupy i docelowo już przylutuję, to sobie to podłączymy na krótko i zobaczymy, czy to w ogóle będzie działać. Dobra, mamy to zmontowane. No więc podłączmy to i spróbujmy czegoś nie wysadzić, ani nie zrobić zwarcia. Trzymajcie kciuki. No. No i muszę Wam powiedzieć, że jestem zaskoczony. Mamy obraz i to naprawdę całkiem niezły. No dobra, słuchajcie, tyle o ile polutowane. Zabezpieczę to jeszcze tutaj, żeby nie zrobić żadnej zwary. Nie mam niestety żadnych termokurczy, także zrobię to po prostu po staremu zwykłą taśmą izolacyjną. No i słuchajcie, gitara zrobione, wtyczka zamontowana, wszystko śmiga, także zabieram się do składania i idziemy latać. Bardziej upierdliwe w montażu tego małego dziadostwa to są te wtyczki właśnie. Weź tu to powtykaj i to jeszcze dobrze. No i gitara. Obraz jest w porządku. Ja cię kręcę, ale to fajnie wygląda. Cały czas podejrzewałem, że generalnie jakość obrazu w dużej mierze też zależy od gogli. Myślałem, że to głównie zależy od gogli, ale widzę, że kamera ma na to bardzo duży wpływ. Zaznaczam, ja dopiero się uczę tej całej sztuki, więc nie śmiejcie się ze mnie. Jak to się mówi, kto nie ryzykuje, szampana nie pije. Urżniemy trochę tą kamerkę. No i co wy na to? Może nie jest zbyt piękny, ale jak to się mówi, Polak potrafi.
No okej, czas na krótkie podsumowanie. Więc jeżeli chodzi o obraz, no to generalnie jest zdecydowanie lepsza jakość niż w tej małej popierdółce. Natomiast mamy minus, no oczywisty minus, tak, kamera jest jeszcze praktycznie raz tak samo duża jak ta mała popierdółka, także czas lotu nam się no niestety skrócił, więc ta przyjemność z lotu nam troszeczkę tutaj ucieka, trzeba częściej lądować, częściej trzeba wymieniać te pakiety, także czy jest sens robienia takiej zamiany w takim małym bąku? Nie, zdecydowanie nie. Ja to zrobiłem po prostu dla siebie, po to, żeby zobaczyć, czy ta kamera działa, dlatego że kupiłem ją po prostu jako używaną. No i działa. Okej, fajnie, więc kamera wyląduje na pewno w 3 calówce. Jak zbiorę wszystkie części, montaż całego drona oczywiście odbędzie się na moim kanale. Także jeżeli lubicie majsterkowanie i tego typu rzeczy, to zachęcam do subskrybowania kanału. No i tyle. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Pozdrawiam, cześć.
Pa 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 pa.